Izrael nie jest małym państwem. Izrael jest państwem, które udowodniło, że nie terytorium, nie ilość ludności, a siła ducha i siła umysłu, a także determinacja i odwaga stanowią o wielkości. Także o wielkości narodów i państw. Także państw, co chcę mocno podkreślić. Izrael jest państwem na swój sposób, ale całkiem realny sposób wielkim. I tą wielkość musimy traktować jako dowód siły ducha, ale także jako dowód tego, że gdzieś tam nad nami jest siła, ta najwyższa, ta boska, która o wszystkim decyduje, bo bez niej Izrael nie mógłby istnieć. Jest to swego rodzaju cud naszych czasów. Każdy, kto potrafi liczyć, kto potrafi oceniać siły państw, okoliczności ekonomiczne, okoliczności polityczne, musi umieć to przyznać. I musi też pamiętać, że dziś właśnie przeciwko temu państwu kieruje się współczesny antysemityzm. Ten, który często, bardzo często odcina się od Holokaustu, który mówi o mowie nienawiści, który odrzuca najróżniejsze fakty po to, by w gruncie rzeczy zaprzeczyć temu wszystkiemu, co jest w historii naszej cywilizacji ważne, co jest w historii naszej cywilizacji rozstrzygające i co ma zdecydować, że ta cywilizacja najbardziej życzliwa człowiekowi ze wszystkich, które dotąd w historii istniały, ma przetrwać. Ma przetrwać, a dziś można powiedzieć wysuniętą placówką tej cywilizacji jest państwo Izrael.